W 1843 roku urodził się człowiek, który zainspirował miliony. Nazywał się dr Russell Conwell. Był prawnikiem, redaktorem, duchownym, ale przede wszystkim wizjonerem. Jego życie zmieniło jedno pytanie zadane przez grupę biednych chłopców: czy możemy pójść do koledżu? Nie mieli pieniędzy, ale on miał wizję. Zadał sobie pytanie, dlaczego nie stworzyć uczelni dostępnej dla każdego? I tak, wygłaszając ponad 6000 wykładów, zebrał 7 milionów dolarów i założył jeden z najlepszych uniwersytetów świata. A każdy z tych wykładów zaczynał się od jednej historii. Historii o hektarach diamentów. To prawdziwa opowieść o afrykańskim farmerze. Pewnego dnia usłyszał o bogactwach, jakie przynoszą kopalnie diamentów. Sprzedał więc swoją farmę i ruszył na ich poszukiwanie. Lata później, zbankrutowany, zrezygnowany, odebrał sobie życie. Tymczasem nowy właściciel jego ziemi odkrył w strumieniu ogromny, surowy diament. Potem kolejny i kolejny. Okazało się, że farma była jedną z najbogatszych kopalń diamentów w całej Afryce. Pierwszy farmer miał wszystko, czego szukał, tuż pod swoimi stopami. Nie rozpoznał jednak skarbu, który posiadał. Ta historia poruszyła Conwella, bo to prawda o każdym z nas. Stoisz właśnie teraz pośrodku swoich własnych hektarów diamentów. To, czego szukasz, być może już masz. W swojej pracy, w swoich relacjach, w swojej firmie, w swoim życiu. Nie uciekaj, zanim naprawdę nie zbadasz tego, co masz. Nie chodzi o to, żeby zmieniać wszystko. Chodzi o to, żeby zacząć patrzeć głębiej. Takich historii jest wiele. Ubezpieczyciel, który zbudował fortunę, wracając do swoich dawnych klientów. Farmer, który po wypadku stworzył jedną z największych firm mięsnych w kraju. Człowiek, który od jednej stacji paliw stworzył imperium, pytając codziennie, jak mogę lepiej obsłużyć moich klientów. To była świadomość, cierpliwość i rozwój. Chcesz znaleźć swoje hektary diamentów? Zacznij tu, gdzie jesteś. Poznaj swoją branżę, studiuj swoją pracę, poznawaj ludzi. Zadaj sobie codziennie pytanie, jak mogę dzisiaj dodać więcej wartości? W ciągu 5 lat możesz stać się ekspertem. Nie dlatego, że jesteś wyjątkowy, tylko dlatego, że większość ludzi się nie przygotowuje. Diamenty nie wyglądają jak diamenty, gdy są surowe. Ale ci, którzy uczą się je rozpoznawać, znajdują je wszędzie. W pracy, w ludziach, w sobie. Zanim uciekniesz gdzieś indziej, poszukaj w swoim własnym ogrodzie, bo to właśnie tam, ukryte pod warstwą codzienności, czekają twoje hektary diamentów. Zatrzymaj się, rozejrzyj, zobacz, co już masz, bo może masz więcej niż myślisz.